Cześć, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Tamten się skończył po 15 minutach, ale mam nadzieję, że ten będzie ciut dłuższy. Zapraszam Was do oglądania. Oczywiście zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrypcji z dzwoneczkiem, abyście mieli powiadomienia o każdym kolejnym filmie. I tak na początek pytanie. Co to jest za zwierzę? Bo nie mogę do tego dojść. Wygląda trochę jak kot, trochę jak lis. Nie mam pojęcia. Może któryś z widzów mi napisze, co to było za zwierzę. O, 36 to możemy most zbudować. Uhuhu. 15 koła, co to jest? Ty, patrzcie. Ja myślałem, że to jest koniec budowania, a tu jeszcze coś się pokazuje. No, podoba mi się to. No spoko, spoko, no dobra. Wracamy się, bo to kawałek jest. Kody to nie znam kodów. To są za robuxy. O! Zabierz mnie do domu. Nie powiem nic nikomu. No dobra. Jak nas cofnęło, to nas cofnęło. No cóż zrobimy. Zapomniałem, że to jest na początek gry nas cofa. A jesteś tu. Super. Merci, że jesteś tu. Balustrady. Tam coś jest zabudowane, ale musimy najpierw skończyć tu, wiecie? Bo tu coś jeszcze mamy do wybudowania. Pas startowy? What the? 50? To jest 6,5. Co tu kaman? Jakiś rysuneczek. Dobra, budujemy na to, co nas stać na razie, ale no, zaskoczyli mnie miło tym mostem, że coś tam dalej jeszcze jest do rozbudowy. Tu jest ta znowu statuetka, no dobra. Ścieżka nad wodą. Idziemy tu, bo chyba tu jest bliżej. Dobra, poczekamy sobie chwilę.
O, Sonic sobie odpoczywa. Jeszcze czekajcie, widzowie. Jeszcze komuś wlazłem. Siemano. Wejdźmy. O. Czekajcie, widzowie, proszę nie patrzeć. Uuu. To. Myjmy sobie łapki ładnie. Jestem niziutka, to muszę tu. Szuru, buru, szuru, buru. Możemy iść. No czekajcie, gdzie my jesteśmy? A tu jest, dobra. Idziemy tam. Coś powykupować. Aż mnie ciekawi, co tam będzie za tym mostem wybudowane. Ścieżka nad wodą. Uuu. Dobra, a tam coś jeszcze jest? To już nie. Nie, dobra. Ścieżka. Nie mam hajsu. Gdzie jakaś szklarnia. Co to? Podniesiony obszar. Wow. Dobra, jaskinia jakaś będzie tu. Wow. Kurde. O. Zobaczymy, co tam było na moście. Do wybudowania. To co? Czemu on jest niedokończony tam? Dobra, zobaczymy, co mamy tu. Wsparcie naziemne. O kurczę, 25 koła. Ludzie, pogięło was?
Jest jakaś chmurka, co to jest? Śmieszne takie. Śmieszne trochę. Szklarnie, gabloty, co to? Las. No, wiecie co? Wiem, jak las wygląda. Powiedzmy. Tablica informacyjna. No dobra. Idziemy poskakać sobie na ten po placu zabaw. Idziemy na słonia, patrz. Czekaj. Spadnę z tej strony. Zobaczcie. Stoję wam myśli słoniko. Idziemy sobie poskakać. Małpkę i panda. No dobra, ale stąd nawet zejścia nie mamy. Oho. Aha. Przepraszam, widzowie. Dobra, teraz wchodzimy sam. Ale co do czego służy? Chyba nic nie robię. Dobra. Tu mamy żyrawkę. Tu. Sobie wchodzimy sami. Opa. Przybliżymy się. Przybliżymy się jak najbliżej. Idziemy. Wyjdziemy na samą górę.
O nie! Czemu jest to? Nie, no to trzeba być mną w ogóle, nie? Żeby spaść z takiego wysoka. Bez zabezpieczeń. Wchodzimy, patrzcie. Ping. Pa, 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 pa. Why? No, nie. No, tu też trzeba mieć wyczucie, żeby wejść. O. Pa. Jest, zdobyłam szczyt. Mam flagę. Teraz o, musimy wejść tu z powrotem. Tu będzie wyjście. O. I schodzimy delikatnie, bez żadnych gwałtownych ruchów. Idziemy. Mam nadzieję, że tam spora sumka się uzbierała. Będziemy mogli iść budować. Tak jak się należy. Posiu. O, 40 koła. Ładnie, ładnie. 51 mamy już. Coś jeszcze było, nie? Do wybudowania za 10 tysięcy. O, tu jeszcze nie dokończyliśmy. Jak tak można? Patrz tam. A tu następny parkour. Zwierzę. Nie wiem, co to może być za zwierzę. Światło, string. No dobra. To już wszystko. No dobra. My idziemy sobie tu i tu coś było do wybudowania. A tu będzie statua. I było o 50 tysięcy i nie ma 50 tysięcy. Tu zrobimy jaskinię. Ławki. Co tu jest? Skorpion, o to 25 tysięcy. Tu będzie wyjście, no dobra. Na łazie to na tyle. 9 tysięcy, no dobra.
Pójdziemy jeszcze poskakać trochę, żeby znowu nam się większa suma uzbierała. Obo sobie klapniemy. O, słoniki poglądamy. Będzie jajko się wykluje za jakieś, nie wiem, 18 godzin. Pójdźmy sprawdzić. Nie, 19 i 20, 19 godzin 20 minut. Idziemy do lwa, żeby dla was zaryczał. A musimy być przy nim, nie? O, no zarycz, no. Zarycz, no. Jak w pewnym filmie. No zarycz, no. Dawaj, dla moich widzów. Halo, dawaj. Nie bądź taki. Muszę od ciebie odejść i podejść znowu, czy o co chodzi? O, nie dotykaj mojego mięsa. Nowe ryczenie. A ci? Też nie. Dobra, idziemy poskakać. Weź no zarycz, no. O nie. O yeah. Idziemy sobie przez most. I skoczymy z trampoliny. Czerwony, zielony, biały, żółty, biały, zielony, czerwony i żółty. Wszystkie takie to parkour. No, o, zdążyliśmy. Yeah. I znowu mam flagę. Zobaczcie, jakie to wielkie, imponujące, nie? Dobra, schodzimy. Co to jest? Jakieś latawce, czy co to jest? Dobra, przybliżymy się. Czy tu ktoś ma... O nie, chcę tu z powrotem. Wiecie co?
I sobie spadliśmy. No dobra, wróćmy się do domu i przejdźmy się tam zobaczyć coś. Z ciekawości. Tu jest start. Zobacz, został zwierzak. Gdzie Robuxie. A, tu ktoś buduje. Jest nas dwie. Zobaczymy, co ona tu ma. Akurat niech nam się tam zbierają pieniążki. Fox. Game Passy. O, to grubo 57 tysięcy. Ale tu też ma tak jak ja, żółwiki. To ma już pobudowane. Ja, co tam ona ma? Ona ma więcej niż ja. Tam, no wiemy, co tam jest. Wszystko. Wiecie co, wejdziemy tylko tu, żeby sobie nie spoilerować, wiecie? Będzie jakiś ten. O, my są te jaskinie, co my teraz budujemy. Ale to coś takiego jeszcze będzie, to tam jeszcze coś będzie. Bo ono też jeszcze nie ma. Czy gdzieś ją tu spotkamy? Nie chcę tam iść, bo ona pewnie siedzi tam przy tym, gdzie teraz buduję. Ludziki, zostawcie subika, taki jak tutaj jest. O, dzięki, dzięki. Oczywiście jak wam się film podoba, to zostawcie tego subika, nie? A mam nadzieję, że tak jest, bo się staram dla was. O, też można biec. O. Tu, po tym trzeba iść. O. I sobie biegamy w kółko. Tędy do Borixon. Aha, dobra. Ja się zastanawiam, czemu nie mogę wejść, a weszłam tu. O. I jesteśmy w moim zoo. Dobra, przeszliśmy przez bramki. Nawet nie spojrzałam, ile tam jest kasy uzbierane. Idziemy, idziemy.
Nie mówcie mi, ile jest kasy, bo nie chcę wiedzieć. Fajnie to wygląda, nie? No dobra. Musimy tu jednak zajść. Żeby się potem nie cofać bez sensu. Uuu, 92, no to sporo. Wyjący cud. Niewielu zna cel wyjącego wilka, z wyjątkiem tego, że daje to wspaniałe poczucie dumy po ukończeniu. Wilk jest zbudowany z 15 różnych części. Ten znak jest ciemno-niebieski, ten znak nie jest. Uuu. Tu jest, co to jest? Podniesiona platforma. To jest 100 tysięcy. Oh my god, co to jest? Będzie chyba jakieś olbrzymie. Wiecie co? Oh my god. Ty, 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 ty. Dobra, dobra. Tu są jakieś ławki do wybudowania. Wow, wow, wow. Co to było? Będzie jakieś to ziemi. Skały, no tu coś będzie. Idziemy jeszcze raz do tej laski? Nie, bo to jest nudne, nie? O, tu jednak coś jest do budowania. To jest tala widokowa. No to zaraz zobaczymy, co to. Zimno mi już w ręce, wiecie? Dobra, mamy te 10 tysięcy. Idziemy to wybudować. No tu będzie jakieś... O, balustrady. Ławki. Tu będzie można coś obejrzeć. Ciekawe co. Ławki, kosze na śmieci. Jeszcze.
Zimno mi w łapki. Pójdziemy zebrać te kosze na śmieci i zakończymy ten filmik. Sobie na spokojnie. Kosze na śmieci. O, jest jeszcze tablica informacyjna, ale tego już nie będziemy zbierać. I tutaj z takim widokiem tajemniczym, bo naprawdę nie wiemy, co tu będzie. Dzięki za oglądanie tego filmu. Oczywiście jak Wam się spodobał, to zostawcie lajka, komentarz oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście mieli powiadomienia o kolejnych takich filmach. Dzięki za oglądanie. Pa!